Są wyszkoleni, tresowani czy jak?
Pomyśl, musisz ściągnąć.
Pato. Pato. Pato!
Kundle pewnie tej.
Ej, Pato!
Twój tato gada.
Pato, pato!
<laughs> Ej, lol. Żyjesz tam.
Ej, gramy tego miksa czy nie?
No chyba gramy.
No.
Dobra, kikuj tych Pato i Grumy.
Dobra, Pato tutaj.
Dajcie IP mixa, dajcie IP mixa.
Jak mówisz na tym spiku, wyjmij z buzi to.
A co?
Ej, ej, dajcie mu IP
Ej.
Jak mówisz, to wyjmij to z buzi, proszę cię.
mixa.
Co to jest? Dajcie IPMK.
<laughs>
Zaraz ci dam IPMK. Aha.
Doszło?
<laughs>
Ja pierdzielę, co za przygłup.
Ty jesteś przygłupem.
Jaki to jest debil.
Ja jestem debilem, tak? Ha.
To, patrz, dostałeś tyle IP, nie? Żebyś mógł całą rodzinę nimi wykarmić. Dalej, właź na serwa. O, bija.
Jest, chodzi wariat.
Ja przeciwko wam, ja przeciwko wam. No i co, kikło
Nie wiem.
Tylko wam, dobra.
mnie, pedzie jedne.
To tata.
Pato, z tobą grać to
Ping, to jest rasę.
Bo masz za niski ping.
łatwiej niż z Awkiem, ty.
Jak? Kto cię kiknął?
Masz za niski ping.
O!
Kto cię kiknął, kolego?
Wbijał z jakiejś hi-fi bandy do nas.
Tata.
Ty, Hitler wbił.
<laughs>
Chuj stary.
Jeszcze brakuje Stalina i będzie okej.
<laughs> Gering jeszcze się przyda. Ty, a ten Pato jest z Irlandii, kumasz. Widać, że nie umie rozmawiać.
To nie umie rozmawiać.
Wiesz. No.
Myj dupę.
<laughs>
Ten pod tobą.
Myj dupę.
Wyjmij z buzi, jak coś mówisz.
Spokojnie.
Weź tam.
Nie bij mnie, idioto.
Ej, ale wiesz, nie musisz podgrubiać głosu, bo i tak wiemy, że masz 10 lat, spokojnie.
Nie. Ja mam 14, ty idioto jeden.
Jeden?
Ile?
Myślałem, że nas jest pięciu, no ale sam jestem.
Jak ty nawet 14 nie umiesz mi powiedzieć.
No to nie moja wina, że nie myjesz uszów.
Ej, Pato! Pato! Patrz na to, raz, dwa, trzy.
Uszów?
Oj.
Ty pedziu jeden.
To nie ja!
Pato, wyjdź stąd, wyjdź.
Ty wyjdź.
Wyjdź.
Nikt cię tu nie chce.
Wyjdź.
Nikt cię tu nie chce.
Wyjdź.
Nie.
Wyjdź.
Nie.
Ty, bo się dziecko rozryczy.
Weź, bo Hytla zawołam i po tobie będzie. Za głośno szczekasz tam, słyszysz?
No, no.
Za głośno szczekasz.
Ile ty masz lat? 5?
8.
No, 5 razy 2, ty.
No.
5 to jest twój iloraz inteligencji.
No i. Zacinasz sobie, co nie?
Ej, piszczysz jak ty.
Mój komputer działa lepiej niż ty.
Tak, tak.
Żeś go pojechał, nie? Hu, hu, hu.
Żeś mnie pojechał?
Ej, panowie, mogę to na YouTube'a później dodać?
Ty Pato, ale to jest za zgodą Pato, to uważaj.
Ej, Pato, chcesz być sławny?
Ej, Pato, Pato, łap. Oj.
Oj!
A to pochwalisz się rodzicom?
Że jesteś na YouTubie.
Jakim?
Pato, chcesz dołączyć do klanu?
Dawaj, no.
Ej, Pato, chcesz do kranu? Ej, Pato, chcesz do kranu?
Nie, dzięki.
Top ESL 12. Ej, Pato.
Słaby jesteś, Kacper. Kacper, słaby jesteś.
Ej, Pato, chyba wyleciałeś.
Ej, Sopel, zaraz cię zaakceptuję, czekaj.
Kogo?
Ty, I'm to ja jestem, jak to tak to pamiętam.
Ej, Pato, dodasz mnie do znajomych?
No, jestem.
Pogramy miksy.
Nie klikaj mnie.
Ej, Pato, dodasz mnie do znajomych, pogramy miksy?
Nie, dzięki.
Mam serwer.
Bardzo podaj lepiej serwa.
Szukasz kolegów?
Nie, dzięki. Mam dość dużo.
Pato, ile w tym Milanie zarabiasz?
Ej, nie, uciekł do Brazylii. Z tego co wiem.
Pato?
No.
No coś Pato uciekł do Brazylii, no właśnie.
Patologia.
Bo mu we Włoszech ten Ibrahimowicz nie dawał, tyle powinien dawać.
Wiesz. Brazola.
No wiesz, te sprawy, wiesz, o co tam chodzi, Pato.
Oj, ktoś mi się spalił. Myszka mi się chciała przejść. Oj. Dobra, Pato. Sorry. Nie ten guzik.
Ej, no weźcie, szukajcie miksa, nie z jakimś gównem będziemy rozmawiać.
Kurwa no.
A, ja jestem gównem, <laughs> haha.
No i to jeszcze do tego siebie.
<laughs> A, to fajnie.
To wiemy od poznania ciebie.
Kurwa, koleś disy na siebie puszcza. No.
Sądzą nawet, człowieku, po twoim awatarze jest czarny, to wiadomo, taki gówniany, nie?
Czarny jak on.
<laughs>
Twoja dupa jest czarna.
Aha.
<laughs>
Chociaż mam.
Skasiłbym cię, ale głową się nie pali. <laughs>
Pato? Kiedy mama wbije z tatą posiłki?
A kiedy twoja mama przyjdzie?
Mówię jej, że wbiję.
Kiedy ty się zesrasz.
Ale...
Ej, wiesz, Pato, wyglądasz jak tatarskie siodło.
Haha, śmieszne.
Jesteś zajechanym, brudnym rzepem.
Fajnie.
Dzięki.
Nie mam za co.
Bo on nie umie grać.
Ej, Pato. Pato.
No.
Dobrze.
Wiesz, że śmierdzi ci z buzi jak Menelowi z torby barani pędzlu?
Nie zabijecie go na respie.
Ej, ale szuka ktoś miksa?
Nie, poczekaj. Dawajcie wszystko, wszyscy przeciwko Pato. No co? Tuku.
Kopen.
No ja też tak proponuję, to do TT dawajcie.
No, estra wszystkich.
Zobacz.
Dawaj, ja...
No i...
Czekaj,
Ale nie ty!
No Pato, idź do CT.
czekaj, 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 czekaj. Ja przedklikowałem, czekaj.
No dobra.
No to idź do CT.
Już idę, już idę, już idę.
Będzie sławny Pato, jak ma ten.
No, dawaj go. No i co, klikasz mnie teraz?
Dobra.
No wiesz. Musisz skleić.
Z takim głosem to wiadomo, że trzeba cię kiknąć.
Myj dupę.
Ładnie mówisz.
Kto to powiedział?
Jak Sysmund.
Ciekawe, czy cię rodzice takich słówek nauczyli, czy w szkole.
No,
Halo.
Przy obiedzie.
no.
Marcin, dawaj, Pato się stapiał.
W szkole nie gadają po polsku.
<laughs>
Patrzę, co się dzieje.
Mówię, że to jakiś Irlandczyk.
Bo szkoła dla plebów tych. Tam gadają.
Cześć.
A gdzie ty w Irlandii jesteś?
Szkoła dla niemych.
No.
Żeby ojcowie mogli ślub wziąć.
<laughs> A to jest szkoła dla niemych chyba tam chyba to. Jak mówię, że nie gadają.
Z porażeniem mózgowym.
Nie.
Pato będzie sławniejszy niż Monika Brodka.
O. Wszyscy są cofnięci w rozwoju o 2 lata.
Ej, Pato, jesteś najlepszy w Polsce.
Ale z ciebie patokat, ty. Skąd cię biorą, ty?
O, menu.
Dawajcie, wszystkich na kosy wezmę, dawać.
Dobra, chodź, chodź,
Dobra, to chodź.
Dobra.
ja
Kosy.
Dobra, to kosy, dawajcie, no.
pierwszy idę.
Wywalcie, ej,
No dawaj.
Pierwszy.
wywalcie bronię na respie.
No wywalcie.
Ej, wywalcie z broni na respie już.
Tak, dobra. To
To są pedzie, nie wywalą.
No ja już wywaliłem.
ja mu wywalę ją pod nogi.
Chodź, kot.
Czekaj, chodź na kocie. Czekaj,
Dobra, chodź Pato,
To
Bochen, ja pierwszy, ja pierwszy.
tacie.
dawaj, dawaj duży, dawaj duży, ej.
Tacie, chodź, chodź.
Czekaj, po kolei, po kolei.
Czekaj, ja pierwszy, ja pierwszy.
Chodź, chodź.
Oj!
Wywal broń, idioto. Jaki pedzio.
Oj.
Ty, a czemu miałeś broń przy sobie?
No miały być kosy.
Nieładnie policaj.
Wyrzuciłem, ty.
Ty, bo laga mam.
No, no.
Na ryju chyba, ty.
Mama na necie stanęła.
Ty masz chyba laczka, a nie laga, kurde.
Mama na necie stanęła.
Mama na kablu stanęła.
O ile wy macie lat? 10?
10.
No, po 5 proponuję.
A ty od mamy pobierasz
Marcin, Marcin, mamy 10 lat.
Ej, słyszysz, typie?
internet, czy jak?
Od ojców. <laughs>
Marcin, się Pato nazywa.
Jak? Weź go
Pato.
A to a umiesz hymn niemiecki?
Nie.
Ej, czekaj, czekaj, cicho, Marcin, dawaj do Pato.
Ty, słyszysz, typie.
Nie. Ja sam ogarnę was.
Patrzę na twoje stwierdzam,
Ale chodźcie na kosy.
Ty, chodźcie, idziemy tym.
że gniją ziemniaki w piwnicy.
Marcin, głośniej.
Tak rządkiem, rządkiem idziemy do niego. Co za debil.
Chodźcie rządkiem, no dobra.
Pato. Pato.
Jakie WH masz, kościół?
Na kolbę.
On mnie nie słucha, ty.
No.
Pat, chodź na PV.
Pato. Ej, Pato.
Pato, Pato.
Się umyj.
Ej Marcin, ja go kliknę, nie? Słuchaj, i on tam będzie się spinał do mnie, to jak coś to mu tam powiesz, nie? Tam Cebul poleciał.
Co ty robisz?
Czy co?
Pedziu jeden.
Wyjdź stąd.
Czego wychodzisz, Pato?
To?
Pato, czemu żeś wyszedł? Chcieliśmy już cię ten...
Czego, Pato, wychodzisz?
Już czekam, jak mnie zabijesz. Już stałem przed twoim respem.
<laughs>
Ale Pato, no...
Pato, wychodzisz i wychodzisz ciągle i...
To nieładnie tak wychodzić, jesteś w gościnie, ej, Pato.
Dobra, to szukam miksa.
Wiesz, ile ja zaproszeń wysłałem?
Ej dobra, ej, ja proponuję szukać następnego miksa, nie z jakimś dzieckiem się
No.
Marcin, gramy?
przyjeżdżać.
Weź to, weź to gówno skikuj, weź to gówno skikuj.
Ogar chłopie, sam jestem dzieckiem.
Ale...
No przynajmniej starszym od ciebie.
Ale Przecież miały iść
Tak szczegółek,
A,
posiłki, no i gdzie?
nie?
Kikuj to gówno.
Co jest?
To na
Posiłki miały iść.
Ale Pato, gdzie są
Jeszcze raz.
To na Steam
posiłki?
No, posiłki.
pisałeś, tak?
No.
Ale może mu chodzi o takie posiłki, że mama mu zrobiła obiad, wiesz o co chodzi.
Dawaj do nas to jest.
Karytasie posiłki.
Ty tam do Caritasa se poszł po posiłek.
Dostaję posiłek 3 razy dziennie.
Ej, to panowie, jak nie gracie miksa, to już nie będę nagrywał, przegrywam na
3, 4,